W tym tutorialu pokażemy, jak zaprojektować rozdzielnicę. Wykorzystamy materiał pochodzący ze schematu rozdzielnicy PR1 Magazyn. Na początek kliknij moduł Obudowa, aby rozpocząć jej konfigurację. Otworzy się okno asystenta tworzenia lokalizacji, w którym należy uzupełnić kilka podstawowych parametrów. W oknie obudów można znaleźć listę wszystkich dostępnych obudów, które mogą zawierać dany materiał. Aby zawęzić listę do interesujących nas modeli, można skorzystać z filtrów takich jak IP, IN, ICW lub wybrać odpowiednią grupę produktową. Do wyboru mamy również tryb projektu, ręczny lub automatyczny. Dla systemów Univers NHC i Unimes H dostępne są także dedykowane konfiguratory. W oknie Obliczanie obudowy możesz ustawić dodatkowe parametry, takie jak stopień ochrony, IP czy odporność mechaniczna, IK. Określ również, czy przewody będą doprowadzane od góry czy od dołu. Możesz też wskazać minimalny procent rezerwy przestrzeni w obudowie. W tym przypadku potrzebujemy co najmniej 20%. Wymagana jest obudowa typu Vega D do montażu natynkowego. Kliknij dalej, aby program zaproponował odpowiedni typ obudowy. Po kliknięciu podglądu otrzymasz wizualizację rozdzielnicy. Kliknij przycisk Zakończ, aby przejść do widoków obudowy. Możesz wybrać widok z drzwiami, z płytą czołową lub bez tych elementów. Dostępny jest również widok z przodu albo izometryczny. Przejdźmy teraz do dodawania zacisków szeregowych. W tym celu kliknij moduł Schemat. Na razie zaciski nie zostały jeszcze obliczone ani dodane do projektu. Aby to zrobić, kliknij Obliczanie bloków zaciskowych. Otworzy się arkusz kalkulacyjny z listą wszystkich obwodów schematu, jeszcze bez przypisanych referencji. Kliknij Dodaj zaciski, aby wygenerować referencje, będą one od razu widoczne. Wybierz pozostałe opcje i zatwierdź przyciskiem OK. Wracamy do modułu Obudowa, aby uzupełnić projekt rozdzielnicy o zaciski. Kliknij Obliczanie obudowy. Zobaczysz te same parametry, które wprowadzałeś wcześniej. Możesz je skorygować, na przykład wybrać dolne wejście przewodów. Kliknij dalej, a następnie wskaż położenie listew zaciskowych. Do wyboru masz górne lub dolne. W tym przypadku wybieramy dolne. Włącz podgląd nowej rozdzielnicy. Jak widzisz, zaciski zostały dodane na dole obudowy. Kliknij przycisk Zakończ. Możesz teraz wprowadzić ewentualne korekty, zmieniając położenie urządzeń w obudowie. Konfiguracja została zakończona.
Aby powrócić do listy materiałów, kliknij Materiał. Zaciski, obudowa i wszystkie akcesoria zostały dodane do listy materiałów.